A ogólnie poprosiłbym montażystę o dodawanie po każdym moim żarcie taki do, ten dźwięk, że tłum się śmieje.
To wy nie macie. Siemanko, z tej strony LookAss, a dzisiaj nagramy sobie skrzydłowego z Maćkiem. Maciek, przywitaj się.
O, siemano widzowie.
Gramy sobie na overpassie, mapa C T, czyli wygrana, bo zaczynamy po C T. Lecisz w górę, dobra.
Zoba, na lamianka gramy w przeciwnym.
Co ty mówisz? Ej, rzeczywiście, Mordor to lamianek. Dobra, dojazd, dojazd.
Ło.
Dobra, jak my chyba Sigmy.
Esz?
Dobra, nice. Nie mam jeszcze rangi, bo mi wygasła, ale po tym meczu oczywiście wygranym dostanę...
Silvera jeden miałeś podobno.
Co? Naprawdę?
Silvera jeden miałeś?
Nie, na pewno nie. To... To są oszczerstwa. Zobaczycie ta taką rangę, jaką ma Mactom, czyli kałaszek oczywiście. Dojazdzik robimy? E, dawaj dojazd.
Na daleko są.
Dawaj dojazd, oni mają pistolety.
Na monsterze na daleko. No to ładuj ich.
No to ich ładuję. No i dobra, dostałem heada. On jest obity, on jest obity.
Nice. Czy ja go zabi... A, bo tam dwóch.
Tak. To jest ten obity. Ej.
Czy to się kameruje?
No jak?
Nie!
<laughs> Ile mu zadałeś?
No kurwa, sześćdziesiąt dwa.
Ja dwadzieścia osiem. No. A wiesz, czemu on przeżył? Bo to lamianek, zobacz.
Bez... A, <laughs> jest tankiem.
<laughs> No. Jest tankiem. Wytrzymał dużo kul.
Dobra, lecimy z nimi.
A ja nie, ja nie mam skina do M P dziewięć, bo wysłałem do y, Zazika na tikety.
Negewa kupiłem.
Także Zik, jeżeli oglądasz ten materiał, tak, wys wysyłam skiny widzom za darmo.
LOL, wysyła skiny widzom? Też bym tak chciał.
Także... No okej. To jest lamianek, uważaj na niego. Bo on sprzedaje heady. Ej no!
O kurwa, e, faktyko.
Ej, on jest dobry. To jest jakiś dobry...
On sieje Mordor.
<laughs> Sieje Mordor.
<laughs> Bo ma taki nick.
Z kitu. Ej, ile to, ile on ma serii z rzędu?
Ile on ma nadwagi, człowieku, się lepiej zapytaj.
<laughs> Czterotygodniowa, ty. Chłop <laughs> miesiąc napierdala w C S a. Bez przerwy.
No a ten pod nim ma siedmiotygodniową, na czerwono.
Co ty gadasz? Ja pierdolę.
Jakiś downy.
Nie, ale, nie, ale ten jest, pod nim jest słaby. Ani razu nie zabił.
Bo go wykańczamy.
Eee, no i zabił mnie.
Aaa! I co powiedzieć, że jest słaby i nas rozpierdzielił.
Nie, bardzo dobry przeciwnik, naprawdę, nie doceniłem. Teraz nas nie zabije. To jest taktyka. Odwrócona psychologia, pamiętajcie. Nie, dobra. Powaga, nie? Powaga. jeden trzy.
Powaga.
Yy, do ilu jest? Do, do dziesięciu, tak? Dobra, to teraz dziesięć, dziesięć trzy, dziesięć trzy widzowie.
Nie wiem, <laughs> ta, no.
Full focus.
U mnie cisza jest.
U mnie też.
A, to nie za fake info.
N C P N C. Obity jest.
S?
Uuuu, Sigma!
Pyk, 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 pyk.
On już może być side. A, tu pakę masz.
A jak?
Tutaj macie za darmo. Pokazuję wam, jak macie gra w grę. A?
Pa to.
Oczywiście ten karambit z kodem Mactom.
Ej, no z tej strony!
A i on był obity, on miał pół H P. No.
Ta, tak samo jak wtedy tamten.
No ale...
Zadałem mu dziewięćdziesiąt dziewięć i go nie zabiłem.
Tamten to był lamianek, pamiętaj. Z nim jest inaczej. To jest build different, rozumiesz? Zbudowane inaczej.
I chcesz się wybić na garbie lamianka, nawet o łapki nie żulisz.
No, łapki na pewno już są zostawione, prawda? Łapki są zostawione od razu na początku materiału. No nieważne co ja wstawiam, to moi widzowie zostawiają od razu łapkę w górę, bo materiał...
A to nie boty?
Nie.
Ło, siemano!
Przecież on miał z pięć H P. No way.
S?
Nawet tego nie nagrałem, bo jeszcze miałem kilkama, także S. Nikt tego nie widział. No way!
A to nagrałeś?
<laughs> Nagrało się!
S? Ej, gdzieś tu na strzałku wpierdzieliłem.
Ej, ej, ile ci... Powiedziałem ci, że miał pięć H P, co nie? A miał sześć H P.
Da dałem mu sześć.
No. <laughs>
<laughs> Ej, ja to mu dałem sto w jednym, to on nie, nie mógł ten, hełmu chyba nie miał.
A może, ej, może pompa tak bije.
Nob. Pompa to z niego, ha!
<laughs> Pompę to mamy z tego <clears throat> pana z Mordora. Ej, Mordor przestał mordować. No way. Jaką chyba od trzech rund nie zabił.
Czyli kurka wodna.
Kurka wodna, Mactom przeklina.
Serox to wypika, Serox to wypika.
Ej, no, w sumie? Ej, to był dobry pomysł.
Ło, Sigma!
Sigma, o, ale kosimy.
Biłeś się w niego jak Bison.
<laughs> P P Bison. Ej, dostał dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli jakoś mu dałeś jeden damage'u. Nie wiem. Chyba że oni sobie sami zadali jeden damage'u. To... To by było bardzo możliwe.
W ogóle masz Bizona, kurnia, w menu tym, kupowania ustawionego?
W sensie, że mogę go kupić? Tak.
No, ja nie.
A co ty masz zamiast Bizona?
Ja mam tak. Ja mam Szymczoka, później Negev, Mag, P dziewięćdziesiąt?
No.
Nie, bez Maga. Szymczok, Negev, U M, P dziewięćdziesiąt i E P dziewięć.
Ja chyba Negewa nie mam, wiesz? Po stronie C T. Ale zaraz, zaraz zobaczymy.
Jaki nob.
No no po T na pewno mam Negewa, albo po C T mam.
Ło!
Obity ten.
Tu jest...
Tak minus dziewięćdziesiąt osiem dostał.
Okej. Serio? Ty no, ty, ty, ty no chyba nie.
Nie, dla jaj. <laughs>
Ty no chyba nie.
Minus jedenaście.
No, no. No i remisik, no. Widać, że... Ej, co mi... A ja to ja cię pcham.
Lepszy remis niż ten, no nie?
Ale się pchamy tutaj, lol. O co chodzi?
No, a propos właśnie.
<laughs>
<laughs> A propos.
Na razie idziemy.
Na B.
Tam widziałem w komentarzach, że jest taki jeden widz, który ciągle mi pisze, żebym nagrał mapkę ze smokami na Mirage'u. Chyba, chyba nagram, żeby spełnić jego marzenie. Będzie mapka ze smokami. O, ja pierdolę, dobra.
Pozdro sześćset.
Dobra, pozdro Maciek, dzięki. Dlatego jesteś tutaj. Dlatego jesteś w tym materiale, żeby takie akcje robić.
A jak?
Proszę bardzo.
Tylko po to, żeby cię wykierować.
Nie, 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 nie. To nie jest caring, to jest wsparcie mentalne. A to, że zabijasz, to jest czysty przypadek.
Może coachem powinienem zostać, jak te polskie legendy. A w sumie też jestem legendą, co? Jak Neo, Taz.
No. No, jesteś moim coachem. Nie tylko w C S-ie. Nic nie słychać w ogóle.
Chyba już.
No, dobra. Ej, woda chyba jest, wiesz? Heaven jest? Leży. Woda jest, to nie? Ja plantuję. Jest woda. No way.
Ojej, jakby ten skopik siadł w ciebie, albo Ash.
No, ale by było Ash, ale byś miał kałacha. Kałach zimny gradient. Ej, gdzie? U kogo ja go wygrałem? U ciebie chyba, co nie?
<laughs> U mnie, bo u mnie można wygrać skiny, no way!
Pa tak, pamiętajcie, wbijajcie codzienne live'y.
<laughs> Codziennie dwudziesta druga!
<laughs> Darmowa reklama. Policzę się później.
Ej, lol. Ciekawe, gdzie da się sprzedać skiny, co?
Mi się wydaje, że w najlepszym sklepie Mactom. Mactom.
A, no nie, no dobra. Się podjarałem, kurja.
Ej, ja też. O...
Ale nam zrobił Mordor. Mordor.
Wrócił, powrócił, nie?
I to nie tak, że się powtórzyłem.
On po prostu ma nick Mordor. Nie no, wygrywamy to. Oni nie mogą wygrać. Patrzę na O B S-a i widzę, że niestety kolorków tych, co ja widzę w grze, to wy nie macie.
A ogólnie poprosiłbym montażystę o dodawanie po każdym moim żarcie taki do, ten dźwięk, że tłum się śmieje.
No i chłop mnie skanuje przez smoka, nie? Ja żyję jeszcze?
Nie? A nie, to ja nie żyję.
Ha, ej. Co jest?
Za beczkami.
Dobra. Oni podejdą, bo oni są...
Czyli tak zwany sero. A nie, toxic, toxic. To się nazywa. A no w sumie ten.
To w sumie też. <laughs> Ej, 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 <laughs> co jest tutaj?
<laughs> Co to było? Ej, co jest?
<laughs> Nie wiem, nie wiem, lufę było widać, czy o co chodzi?
No, aż taką dużą to chyba nie masz.
<laughs> Chyba moją lufę było widać. <laughs> Snacks, co ty robisz?
Chociaż w sumie oko mnie bolało.
<laughs> O Boże. Lak, napisał lak. Mhm. Ja nie jestem Snacks chyba.
Dobra, ja go zareportuję, no nie?
No, ja chyba też.
Zaś te wallhacki.
Chłopaki stwierdzili, że już no mercy. Ej, oni tu jakieś smoki rzucają specjalnie.
No, ja też zostałem.
Na razie są skany przez smoki, dawajcie. Nic się nie dzieje, no. Nie czekają.
Kręcę digielkiem, tak o, pyk, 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 jak spi- fidget spinnerem.
Pyk, pyk.
Jo, pierdziele, ja mam chyba gdzieś fidget spinnera w szufladzie.
Aha! Ej, wiesz co? Historia z moim fidget spinnerem jest taka, że kiedyś miałem takiego fajnego, bo był cały złoty. Taki naprawdę złoty. Yy, I
Złoto, a T V też miał napisane?
nie, bez Złoto T V niestety, bo Złoto T V wtedy jeszcze nie istniał chyba.
To chujowy.
What?
Co?
What? <laughs> O, no way.
Nie! Minus trzydzieści sześć.
No, Deagle mocny. A, bo to był... Nie, to nie był Snacks. Ale gościu też jest potężny, zobacz, jakąś rybę trzyma. No way.
To może Lean C S.
No, trzyma lina, chłop trzyma lina. Za kark. No i fidget spinner gdzieś zostawiłem, na którejś z wycieczek.
Ja kupiłem u Chińczyka po prostu, w chińskim markecie i chuj.
Ja go kupiłem, to jest dobre, bo kupiłem go w Częstochowie chyba, jak byliśmy na jakimś spotkaniu z Bogiem.
Uuu. To go chyba często chowałeś w kieszeni.
No i kiedyś go nie schowałem i niestety zniknął. Zniknął jak mój stary. dziewięć lat temu.
Co ty gadasz, kurwa?
<laughs> A się nie mogłem zabić.
No dobra. Daj spokój.
<laughs>
Ej, <laughs> reportuj go.
Daj, daj ta spokój, no. Widzowie, zgłaszajcie go. To zostaje <laughs> mordę.
Report him. Ej, a jakbyś dał pod filmem link do profilu jego? Bo na Steamie też da się zgłaszać, zgłaszać, że oszukiwał w grze.
Dobra. Robimy masowego reporta dla, dla Mordora.
No ta. Si-
<clears throat> Zamordowanie nas. Bezduszne.
Nie wiem, czy są takie noby. Gdyby nie wallhack, to S.
To on... Jakie smoki rzucił? Aha.
Ej, mor... Kurwa, monster.
Poczekaj, poczekaj.
Za dildem, za dildem.
Poczekaj.
Ej, dobra, nie ma.
O kurwa.
Ej, nie ma. Tak to bym wiedział.
<laughs> Jak to? Co?
<laughs> No tak to bym wiedział, gdzie jestem.
Jak to nie? <laughs> Jasny gwincior.
Ej, dobra! Ej, dobra!
Nie ma, nie ma!
Nie ma, nie ma.
Ej, to jednak nie do dziesięciu. Ej, jaki śmieszny wynik w ogóle. Ha! Nie, za to to musisz łapeczka być w górę i komentarz z kim następny skrzydłowy mi się wydaje muszę zostawić.
Ale jajca. Tak, z kim następny skrzydłowy? Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie Mactom to Sigma.
Lol, ale chociażby mogli skłamać w tych komentarzach, a nie samą prawdę.
Czasami
Język faktów, no nie wyczerpujcie aż tak bardzo. Nie, nie dostałeś rangi?
język faktów się bardzo przydaje. Nie dostałem rangi, bo żeby dostać rangę, Maćku, trzeba wygrać, a my przejebaliśmy.
Aha, no way.
Ale, ale to nic, bo następny skrzydłowy z kimś, jeszcze nie wiem z kim, możecie mi podpowiedzieć w komentarzu, z kim nagrać. Jak, nagra jak napiszecie, że z Izakiem, to też nagram, na spokojnie.
Załatwimy.
Załatwimy, wszystko da się załatwić pieniędzmi, pamiętajcie, pieniądze są najważniejsze w życiu, znaczy... <clears throat> jest...
Rel?
<laughs> No i co, jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcja oczywiście z dzwoneczkiem, żeby dostawać od razu powiadomienia, kiedy pojawią się takie świetne filmiki. I zapraszam was do następnego materiału. Maciek, yy, czy masz coś jeszcze do dodania?
Siemano widzowie!
Siemano widzowie. Dobra, siemanko.